Czekamy.
Ech, nie możemy po prostu polecieć bez niego?
Czekamy.
Wi, wsiadaj!
Trochę za wcześnie na szampana. Ale jeśli to pomoże ci się uspokoić. Komuś jeszcze trzęsą się ręce?
Nie trzeba. Z dłońmi wszystko w porządku.
A zresztą nie wyglądasz najlepiej.
Zresztą też wszystko gra.
Kłamie. Odpłynął mi w samochodzie.
Byłem zmęczony.
Nic dziwnego. To twój ośrodkowy układ nerwowy jest w strzępach. Jedyne, co mnie zastanawia, to fakt, że jeszcze potrafisz chodzić.
Zmień ton, albo sam będziesz miał problemy z chodzeniem.
Wystarczy. Musimy się śpieszyć. Kiedy tylko rozliczę się z Yorinobu, zajmiemy się tobą. Masz wszystko przygotowane?
Oczywiście.
Jak się powiedziało A, to trzeba powiedzieć B. Chodź.
Wi, to nie jest zebranie, na które chcemy się spóźnić.
Czekasz na czerwony dywan? Wyskakuj.
O cholera.
Powoli.
Dzięki.
Dasz radę. Jesteśmy już blisko.
Takemura, zbierz ludzi. Każdy lojalny człowiek ma być gotowy.
Będziemy czekać.
Wi, ty idziesz ze mną. Tędy.
To chyba ostatni moment.
Na co?
Żebyś mi przedstawiła swój plan.
Co, jeśli nie ma żadnego?
Nie pogrywaj ze mną, Hanako.
Plan? Wtedy podczas parady mieliście jeden plan z Takemurą. Chwilę później nic z niego nie zostało. A jednak jesteśmy tu teraz. Wiesz czemu? Bo czasem trzeba spojrzeć prawdzie w oczy. To właśnie wtedy zrobiłam. Dzięki tobie. Masz bardzo szczere spojrzenie.
Tak chcesz przekonać zarząd Arasaki? Mam na nich patrzeć?
Z bronią w gotowości.
I jeśli mój urok osobisty nie zadziała, sięgamy po ostrzejsze argumenty. Rozumiem.
Dopiero zrozumiesz, jak oni wszyscy.
Dokąd my właściwie idziemy?
To jest jeden z najpilniej strzeżonych sekretów całej Arasaki.
Chwila. Czy to...
Gabinet ojca. Wierna replika jego tokijskiego biura. Kazał je odwzorować we wszystkich placówkach Arasaki. Każdy przedmiot, każdy szczegół, żeby mógł z nich korzystać z zamkniętymi oczyma. Właśnie tak jest. Przezorny, drobiazgowy.
Był.
Że co, proszę?
Chciałaś powiedzieć był.
Symbole są trwalsze niż ci się wydaje. Pytanie, czy liderzy frakcji są jeszcze wierni wartościom Arasaki i czy będą mieli odwagę przyznać się do błędu.
Myślisz, że jest na to szansa?
Większa niż może się wydawać. Chodź.
Jedziemy w dół?
Mówiłam ci, że punkt dostępu do Mikoshi znajduje się pod Arasaka Tower. Zanim przerwiemy spotkanie zarządu, musimy zrobić coś jeszcze.
Co? Czemu wciąż mam to cholerne wrażenie, że nie powiedziałaś mi całej prawdy?
Ponieważ nie powiedziałam ci całej prawdy. Jestem ostrożna.
Myślałem, że sobie ufamy.
Teraz sobie ufamy. I dlatego tu jesteś. Ale wcześniej, zaraz po tym jak mnie porwaliście, musiałam się z nim skonsultować.
Z kim?
Z moim ojcem. Tworzył repliki nie tylko swojego biura.
Co?
お父様、この人よ。
お前は我が社から盗みを働いた。
Bez jaj.
さらには娘の誘拐に加担し、今度は息子を葬り去ろうとしている。荒坂に随分と恨みがあるようだな。
Mogłaś mnie uprzedzić.
Nie mogłam.
Dlaczego?
私が口外を禁じたからだ。
Vi, okazujesz mu brak szacunku.
Co ja tu robię?
お前を自らの目で見てみたかった。
Dlaczego?
ごくありふれた人間が時に重要な役割を担う。運命のいたずらとでも言うべきか。生と死、その狭間にガラスがある。私たちの使命はその境界を限りなく薄くすることだ。お前はそのプロセスの一部となった。感謝しなくてはな。
Robię to tylko dla siebie. Nie wybieram się za tę szybę.
大胆さと傲慢さの境界もまた薄いものだ。さて、時間を無駄にするのはよそう。準備はいいぞ、花子。始めろ。
お父様。To wszystko. Możemy iść.
Chodźmy stąd. Ja... A, kurwa, Johnny! Nie teraz.
Jeszcze tylko trochę, Vi. Dasz radę?
Jest coraz gorzej. Ale muszę spróbować.
Teraz trudniejsza część.
周囲で怪しい動きがあれば直ちに報告しろ。
Hanako-sama. To ty.
Masz pamięć do twarzy, Oda.
V jest po naszej stronie.
Oczywiście, Hanako-sama.
Tylko tylu?
Reszta czeka w gotowości. Zajęli kluczowe pozycje. A ci są najlepsi. Będą lojalni.
Mnie czy moim pieniądzom?
Jakieś dwadzieścia procent do osiemdziesięciu procent, Hanako-sama.
Dobrze. Tyle musi wystarczyć. Idziemy.
Wiedziałeś?
O czym?
O Saburo. Właśnie rozmawiałem z jednym z jego konstruktów.
Co?
Tworzył swoje cyfrowe kopie. Na wypadek śmierci.
Nie. Powiedziałby mi.
Po co? Żebyś się mniej przykładał do swoich obowiązków?
ありえん。
Czujesz to, Takemura? Night City znowu kopnęło cię w dupę.
Jeśli nie przekonamy zarządu, sytuacja może wymknąć się spod kontroli.
I co wtedy? Mam ich zneutralizować?
Po prostu trzymaj broń w gotowości. I nie odzywaj się, dopóki nie dam ci znaku. Bez względu na to, co się stanie, musisz mi ufać.
To tylko jedna wyspa.
Dwanaście tysięcy ludzi.
Można ich jakoś relokować. Na tym archipelagu jest dużo wysp.
Ach, to brzmi jak kosztowna operacja.
Spóźniłam się. Przepraszam.
Hanako, co tutaj robisz?
Mój brat. Gdzie on jest?
Powiedział, żebyśmy rozpoczęli bez niego.
Zatem musimy zacząć bez niego.
Zaczniemy... Co?
Omówimy kwestię usunięcia go ze stanowiska C E O Arasaki.
Chyba się przesłyszałem. Co? Co ty robisz? Nie możesz tu...
Hanako, wyjaśnij, co to ma znaczyć.
To twoje miejsce, Vi.
Pozwolisz?
Nie pozwolę się tak traktować.
Wszyscy czekamy.
To jakiś skandal.
Dziękuję.
Yorinobu zamordował mego ojca i wykorzystał jego śmierć do swojej wojennej retoryki. A wy o tym wiedzieliście. Wszyscy.
Interesujące.
Bzdura.
Licz się ze słowami.
No właśnie. Słowa, słowa. Masz coś więcej prócz nich?
Mam naocznego świadka.
Łatwo łyknęliście kłamstwa Yorinobu. Zbyt łatwo. Było wam to na rękę?
Ten kabaret zaczyna mnie nudzić. Czy ktoś może wezwać ochronę?
Pewnie, czemu nie? Niech idą prosto do Yorinobu i zapytają, co stało się w Konpeki Plaza. Ale niech wezmą broń. Kiedy wasz szef jest wkurzony, zaczyna dusić ludzi.
Mogę to potwierdzić.
Ten człowiek jest poszukiwany.
To poważne oskarżenia. Nawet bardzo, ale tylko oskarżenia.
Jeżeli nasze słowa nie wystarczą, może przekona was mój ojciec.
Ach tak.
見下げ果てた奴らめ。
Arasaka sama.
赤子のようにまんまと騙されたか。日和見主義に走ったが、いずれにせよ仮にも役員である者たちがなんと情けない。
To? To niby ma nas przekonać? To jakaś tania sztuczka.
バヘット、お前がミリテクとの全面戦争を憂慮していた時、私はこう言ったはずだ。お前には三つのものが欠けている。自信、自制、そして根性だ。
A Arasaka sama.
見たところ、あれから何も変わっていないようだな。
To, to naprawdę on.
Saburo Domo, co mamy robić?
花子の指示に従え。花子の発する言葉は全て私の言葉同然だ。
Obiekcje?
Co się dzieje?
Ktoś ma obiekcje.
Kto aktywował blokadę?
To ty? To twój pomysł, Hanako? Zamknąć nas tutaj, żebyśmy się pozagryzali jak szczury w klatce?
Słyszycie?
Sprowadziłaś tu więcej śmieci z ulicy?
To będzie szybkie!
Oddział specjalny? Chciał nas
Zneutralizować.
Nie sądziłam, że posunie się tak daleko. Zbiorę ludzi i odzyskam kontrolę nad Arasaka Tower. A ty znajdziesz mojego brata. Tą windą dostaniesz się do górnego atrium, a stamtąd na piętro Yorinobu.
Hanako-sama, przyda mu się moja pomoc.
Zgoda, ale nie możecie mu zrobić krzywdy. Macie go złapać. To wszystko. To wciąż mój brat. Jeśli spadnie mu włos z głowy, nasza umowa będzie nieważna.
ええ、始めなさい。
Będę ją osłaniał. Idźcie. Takemura-san, Vi, powodzenia.
建物全体よ。それでいい。兄の部下が一人残らず降伏するまでよ。報告を待ってるわ。
Jeszcze tylko trochę.
Osłaniajcie mnie, przeładowuję! Ognia! Ognia!
Stęskniłem się za tym.
Zapłacisz za to. No, aż zgłodniałem.
Twoja sytuacja jest nie do pozazdroszczenia.
Teraz uważaj.
Nie, tylko nie ty! To nie!
Dobrze idzie!
Jest ranny!